Siemanderko, kochani. Taka malutka aktualizacja po paru miesiącach, bo docierają do mnie głosy, że <laughs> nadal jesteście zainteresowani, co tam u mnie. Myślałem, że już macie dosyć tego ględzenia, marudzenia i tego zawracania gitary rzeczami, które każdy może sobie zrobić sam i które tak naprawdę nie są ani spektakularne, ani naprawdę żadne wyjątkowe, więc no cóż, po tych, nie wiem, trzech chyba miesiącach, czy, czy nawet więcej, kiedy nas nie było, pokażę Wam moją chałupkę, pochwalę się, co żeśmy zrobili, czego żeśmy nie zrobili. O planach nie będę oczywiście opowiadał, bo plany to są y, śmieszne historie, więc tak, jesteśmy w kuchni. Y, właśnie skończyłem ją sprzątać, bo dzisiaj wyjeżdżam na chatę do Wawy. Więc kuchnia jest taka, jaka jest, widzicie. Nic specjalnego, wszystko stare jakieś klamoty, sta- stare odzyski albo jakieś takie wykorzystywajki. Tutaj kończy się prać, gra, graciarnia moja. Jak widzicie, lodóweczki dwie w tej chwili mamy, yy, dlatego że jak nas więcej jest, to, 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 to się nie mieścimy, dlatego że mamy mocno zróżnicowane menu, o tak, w naszym domu. Jadalenka, jak widzicie, jadalenka, też na razie techniczna sprawa, yy, jakiś tam stolik z odzysku i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście miejsc do spania tutaj jest namnożonych milion. Tu jesteśmy w salonie, tu moja klimatyzacja, z której jestem mega dumny. Co by tu jeszcze? Tutaj chwilowo graciarnia taka zrobiona jest, narzędzia inne tam pierdolety, dlatego że coś działam wciąż. Tu mamy przedpokoik. Z ciekawostek, które udało mi się zrobić w przedpokoiku mamy, kochani, widzicie, mam badyla. Mam badyla. Teraz zobaczymy tylko, o właśnie, mogę was podnieść, bo udało mi się zamontować drzewiczki, schodo, schodyczki, drzwiczki, o jak widzicie, na strych. Zaraz was tu otworzę. O, proszę bardzo. Proszę uprzejmie. Drzwiczki, schodniczki mamy tutaj różnego, różne takie tam. Jedną ręką ciężka sprawa, no ale generalnie cały widz polega na tym, że sobie można już wmaszerować na górę. Na spokojnie zresztą. Nie są przycięte z długości jeszcze wciąż moje, moje skubane schodki, dlatego że jak dojdzie podłoga na dole, jakby wszystko już położę, co mam położyć na podłodze, to wtedy będę wiedział, jaka jest w zasadzie wysokość, którą, która mnie interesuje. Ojejku, widzicie? Prawie, prawie że w czerep dostałem tymi schodkami. No i to tak to wygląda. Jestem dumny, bo je założyłem samodzielnie sam. Sam, samiuszki, samiusieńki. Teraz je zamkniemy.
Sam samiuszki, samiusieńki je sobie założyłem. Pomogłem sobie takim ustrojstwem, słuchajcie. Dobra, zatrzasnęły się. Takim ustrojstwem, które tutaj stoi, tylko muszę opuścić wam. O, takim właśnie ustrojstwem. Takim cudakiem. To jest taki pająk, taki trójkąt, taki podnośnik do płyt G K, żeby je na sufit po położyć, żeby sobie móc tam podeprzeć jakby. No to zrobiłem dokładnie z wykorzystaniem tego urządzenia, spokojnie sobie poradziło. Kawałek jakiejś płyty O S B na to schodki, doparłem do góry, wlazłem przez drabinę z zewnątrz, przez otwarte okienko, ale dobra, co wam będę opowiadał, przecież to banał, tak? Dlatego mówię, zdziwiony jestem, że chcecie jeszcze, żebym się pojawił, dlatego że to naprawdę banalne rzeczy tu się dzieją. Jak widzicie, dokończyłem tutaj płyty, praktycznie nie ma już żadnych prześwitów. Jest przy... No a jeszcze oczywiście w glifach, tak, w oknach muszę powkręcać z odpadów płyt takie elementy drobne i można by było zacząć tu szpachlować, natomiast tego na razie nie robię, dlatego że łudzę się wciąż nadzieją, że jeszcze w tym roku tu w tym kącie postawię kominek. Nie wiem, czy zdążę go obudować, czy go nie zdążę obudować, ale kominek generalnie tutaj musi stanąć, dlatego że winter is coming, tak, a ogrzewanie elektryczne no na pewno będzie kosztowne, o czym za chwilę. Idziemy dalej. Tu mamy, słuchajcie, łazienkę. Jedyne pomieszczenie, w którym mam już drzwi. E, oczywiście nie jest też dokończone, natomiast jak widzicie, już łazieneczka jest, prysznic jest. Można sobie e, wskoczyć szybciutko się tam, e, najpierw tam, a potem tu. <laughs> Ewentualnie jak brudne łapki, to można sobie obmyć. To wszystko jest, mówię, też prowizorka oczywiście, natomiast jest to chyba najbardziej wykończone pomieszczenie, jeżeli w ogóle można mówić coś o, o wykończeniu. Ach, na podłodze, na podłodze położyliśmy panele winylowe yy, na próbę. Podobno są wodoodporne, wodoszczelne i bla bla bla, więc zostały położone. Jak będzie trzeba, to je zmienię. Tu jest pokój dziewczyn, który w tej chwili jest jakby magazynem y, materiałów i tak dalej, i tak dalej. Na wprost z korytarza, jak widzicie, mamy swoją, z, z małżowiną, mamy swoją sypialnię, która jest w trakcie. Jak widzicie, tu brakuje trochę płyty, na sufitach brakuje deko płyty jeszcze. Ona jest w trakcie roboty, natomiast gdzieś trzeba spać, tak? Więc tutaj mamy. Tu jest pokój syna, który też jest w tej chwili takim pomieszczeniem technicznym, jak y, przyjeżdża cała moja familia, to się mają gdzie przespać. I to koniec chałupki. Zobaczcie, już koniec. Mamy dosłownie kilka kroków i po chałupce. Także nie ma co tutaj za bardzo się e, rozwodzić. Mówię, najważniejsze rzeczy, które zrobiłem. E, jadę z płytami, o tak, jak widzicie, tu wszędzie pełno obrzynków, jakiś sprzęt taki do płyt. Jadę z płytami, dlatego że chcę jak najszybciej pozamykać płytami ściany. Schodzi się chwilkę dlatego, że o tu Wam pokażę, dlatego, że te ścianki są wypełniane wełną. Po pierwsze dlatego, że troszkę to wygłusza, po drugie dlatego, że w zasadzie nie wiem dlaczego. Byleby nie, chodzi chyba o to, żeby tu nie było pudło rezonansowe. Po wypełnieniu wełną jest, są trochę bardziej głuche te ściany, a mam odrobinę takiej wełny jeszcze, więc, więc ją sobie zużywam. Po co mam ją wyrzucić, skoro mogę ją zużyć? Na zewnątrz, wychodzimy na zewnątrz, tarasik, też zagracony, jak widzicie, wszędzie wszystkiego pełno. Tu po tej stronie, jak jest fajna pogoda, sobie jemy obiadki. Z ciekawostek tu mam namiot, w którym ustawiłem jacuzzi wewnątrz. Nie wiem, czy kręciłem o tym, bo ja już się pogubiłem, część materiału gdzieś mam na karcie i tak dalej. No, mieliśmy jeszcze w międzyczasie takie drobne, drobne, że tak powiem, docieranka, kto to będzie składał i emitował. Na razie upominają się moi, moi yy, bliscy, żeby im nagrać jakiś materiał, więc pewnie ktoś będzie chciał to złożyć. Tak, także tutaj mówię, mam wewnątrz tego namiotu stoi jacuzzi. Tak, żeby na łeb nie padało, jakieś robale, komary i tak dalej. Ono jest śmieszne, bo ma podwójne ścianki. Jak się odepnie tą taką plandekę, jak się ją rozepnie, to pod spodem jest jeszcze druga warstwa z moskitiery, też zapinanej, więc znaczy w sumie nic nowoczesnego, nic jakiś tam super hiper bajer. Z ciekawostek, jak widzicie, tam wysiałem trawnik, który jest już w tej chwili, można go już by było kosić, dlatego że tam jest szambo, już jest założony dekielek od szamba. Może podejdę bliżej, bo pada, wiecie, nie chcę za bardzo łazić po tym deszczu. Mm. O, widać go pewnie tam gdzieś bliżej. Tam, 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 o tam, tam, tam jest dekielek od szamba. Stoi na nim, stoi na nim opryskiwacz taki, znaczy ten zraszacz do, do, do wody, no to taki, no ten kiwaczek taki. Tu mam szklarenkę, o której Wam coś próbowałem robić. Wtrążalam, słuchajcie, pomidory, bo się zaczęły. Wcinam pomidory, ogórki. Yy, zdarzyły się nawet chyba ze dwa czy trzy bakłażany. Tutaj na brzegu parę cukinek i takie tam. Tutaj eksperymentalnie po moim synu, bez żadnego uzdatniania, wysieliśmy jakąś fasolkę i coś, ale marność. Tam chyba ze dwa razy dosłownie garść jakąś zebrałem. No i tyle, jak widzicie. Bałagan, syf, kiła, mogiła. Dużo, dużo, dużo różnych rzeczy się dzieje równocześnie. Z ciekawości już tak, mam podłączenie, tam w płocie jest zrobiona skrzynka, o której Wam mówiłem. Jest już podłączone, mam już licznik prądu.
Yy, także to moje cudo jest już wreszcie zasilone mm, zgodnie z jakby projektem, czyli już jest przyłącze zrobione ziemne, ziemne, a nie jakaś tam erbetka. Musiałem dołożyć ogranicznik taki od uderzenia piorunem, tak, takie zabezpieczenie, bo to jest wymóg. I dołożyłem sobie licznik energii na klimatyzator od momentu, kiedy go założyłem, czyli gdzieś tam powiedzmy od, czekajcie, no nie wiem, no w połowie sierpnia, może troszkę później, ale to wiadomo, że wtedy się bardzo mało tego używało. Zużył pięćdziesiąt dwa kilowatogodziny w sumie, a od momentu, kiedy, bo skasowałem górny, górny odczyt, od momentu, kiedy przeszliśmy na ten prąd, tak nazwijmy to, e, nowy, z nowego przyłącza, zużył trzynaście kilowatów, dlatego że e, ustawiłem sobie klimatyzator tak, żeby tu cały czas było dwadzieścia dwa stopnie i właściwie go nie wyłączam. Chcę zobaczyć w ciągu miesiąca, ile to zużyje, dlatego że no z tym y, jacuzzi, które grzeje wodę i z różnymi innymi rzeczami, to za ostatnie dwa miesiące wyszło mi ponad pięćset złotych miesięcznie za prąd. Natomiast trzeba pamiętać, że wtedy bardzo intensywnie tutaj właśnie jacuzzi, klimatyzator, no to tam małe miki, ale tak, dwie lodówki stare, zmywarka, pralka, terma, jak widzicie, terma tutaj grzeje, pralka i wszystkie inne tam urządzenia, które tylko, jakie tylko się, poza budowlanymi narzędziami oczywiście, więc mam nadzieję, że jeżeli tutaj będę koczował bardziej sam, to niewiele więcej wyjdzie mi w zimę tak naprawdę, dlatego że po pierwsze odpadnie wieczne podgrzewanie tego ponad hektolitra wody w jacuzzi, gdzie tutaj noce były wtedy w sierpniu, sami wiecie jakie były, były zimne i naprawdę to grzało, grzało intensywnie, bo no, moi, moi kąpielowcy lubią ciepłą wodę, czyli była nagrzewana do trzydziestu siedmiu ośmiu stopni, więc troszkę tej energii na pewno zeżarło. No nie wiem, eksperymentuję. W każdym razie chcę zobaczyć, jak wygląda ogrzewanie klimatyzacją, znaczy utrzymywanie stałej temperatury klimatyzacją teraz na jesieni, kiedy już jest wilgotno, są chłodne noce. Utrzymywanie stałej temperatury w porównaniu do całości zużytego prądu, tak, żeby się zorientować, jak to wygląda. No i to, słuchajcie, tyle, tak. No mówię, mam, mam założony licznik, a i mam od razu zdemontowany na starym domku, na tym naszym starym domku został od razu zdemontowany stary licznik. W związku z tym prądzik, który stamtąd płynął i tu, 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 tu tym białym kabelkiem na razie docelowo, znaczy tymczasowo wpływał mi, Teraz wpływa tutaj spod tego potężnego, grubolaśnego szesnaście bodajże milimetrów kwadrat już z przyłącza docelowego, czyli tego takiego prawilnego, a to przełączyłem na wyjście, słuchajcie, jako wyjście drewutni i w tej chwili stary domek nadal, nadal jest w nim prąd jakiś tam. W związku z powyższym jakby prąd zamiast z domku starego do nowego płynie teraz z nowego do starego. Zamieniłem po prostu jakby podejścia. Mam tak oczywiście odebrane, był tutaj pan elektryk, który podbił mi wszystkie kwity, mam odebrane pomiary zrobione, czyli wszystkie tam uziemienia, zabezpieczenia, wszystkie tutaj, jak widzicie, wszędzie już mam pozakładane nowe gniazdka, wszędzie, wszędzie, wszędzie są pozakładane nowe gniazdka, dlatego że i pstryczki w większości też, dlatego że, kochani, wymogiem takim, żeby wykonać pomiary, jest to, żeby wszystkie, wszyściusieńkie gniazda były już założone, ponieważ on w każdym gnieździe wykonuje pomiary. Robi pomiary i zabezpieczenia nadprądowego, i tego różnicowo-prądowego. U mnie jest bodajże trzydzieści pięć gniazd, nie pamiętam dokładnie, mam gdzieś ten protokół, on jest gdzieś tam zrzucony. I powiem Wam, że facet z uporem maniaka wszystkie trzydzieści pięć, włącznie ze strychem, włącznie z tarasem, wszędzie, wszędzie, wszędziusieńko właził po prostu, gdzie tylko się dało, jakby gdzie tylko mu wskazałem, że jest jeszcze jakiekolwiek gniazdo, każde zostało zmierzone, każde zostało później w protokole opisane z wartościami, także bardzo rzetelny facet, za całkiem przyzwoite pieniądze wykonał swoją robotę, także mówię, pomiary wszystkie zostały wykonane, dokumentacja została podbita, zresztą bez tego nie, nie uzyskałbym w dzisiejszych czasach, słuchajcie, nie uzyskałbym yy, podłączenia licznika, dlatego że w tej chwili wymagania są takie, a nie inne i musisz mieć ten protokół odbioru przez uprawnionego z pomiarami i tak dalej, i tak dalej. On wystawia takie specjalne zaświadczenie, że instalacja jest wykonana zgodnie. On też ją, instalację samą w sobie też oglądał, powiedział, że jest ok, że fajnie, że peszle i te korytka, one są atestowane, to co Wam opowiadałem swego czasu. Jest wszystko w porządku według norm, więc dostałem kwity i dzięki temu mam umowę. Natomiast problem jest taki, na tym etapie budowy, słuchajcie, czyli na jakby kiedy nie, kierownik budowy nie daje zaświadczenia, że budowa została zakończona, czy tam nie macie już odbioru do, do tak zwanego tego już końcowego odbioru do zamieszkania, czy tam do użytkowania, bo nie wiem, jak to się tam w tej chwili nazywa, nawet mnie to niespecjalnie interesuje.
Nie możecie sobie zawrzeć umowy tak zwanej G jedenaście, czyli tej takiej sensownej taniej, tylko tak długo, dopóki to jest proces budowlany, to będziecie mieli podłączone na C jedenaście, czyli na tak zwany prąd budowlany. Dlatego ja teraz muszę się zacząć streszczać, muszę się skontaktować z kierownikiem budowy, dowiedzieć się, co jest. Na pewno, na pewno ten kominek, który jest w projekcie, on musi być na pewno wykonany. Yy... I chyba drzwi wewnętrzne jeszcze muszę wstawić, z tego co pamiętam. I wtedy będzie mógł mi dać zaświadczenie, że robota została zrobiona i że chata została, jakby budowa została zakończona. Yy, Chyba muszę też pozamykać resztę ścian, tak? Tam gdzie jeszcze te ściany są niepozamykane, więc ogarniam się naprawdę na biegu teraz już, bo no, z każdym dniem po prostu przepłacam za samą energię elektryczną. I to by było na chwilę obecną tyle, kochani. Nic więcej nie zdziałałem, nic więcej tutaj nie zrobiłem. Jestem sobie szczęśliwym emerytem, który na wiosnę robił niewiele, w lato się byczył, a teraz na jesieni dopiero zaczynam tak naprawdę cokolwiek robić większego, a w międzyczasie jakieś tam inne rzeczy jeszcze pozałatwiałem sobie urzędowo, urzędowo jakieś tam logistyczne. Myślę, że przyjdzie pora, pochwalę Wam się, bo samochodzik sobie kupiłem nowy, więc, znaczy nie nowy, ściągnąłem sobie o tak, więc jak przyjdzie pora, to pewnie jeszcze Wam pokażę mój samochodzik, pochwalę się nim. Natomiast e, tyle tak naprawdę, nic tu się nie, nic tu się, mówię, nic tu spektakularnego się nie wydarzyło. E, e, I tyle, no, mówię, teraz jeszcze zbliża się ostatni weekend, kiedy miał, będę miał tutaj zjazd rodzinny taki duży, więc te wszystkie wyra i tak dalej, i tak dalej są na razie poprzygotowywane, żeby mogli się przespać tu. I od dwudziestego bodajże września, czy tam dwudziestego pierwszego, zostaję na hacjendzie sam, w związku z czym będę mógł zlikwidować te wszystkie, jak ja to mówię brzydko, barłogi do spania. No, może nie tyle zlikwidować, co jakby przestać się przejmować nimi na zasadzie takim, żeby były do nich dostępy i jakieś miejsce do spania, tylko po prostu je spionuję, czy gdziekolwiek tam nawet wyniosę, czy wyrzucę i będę mógł sobie na spokojnie tutaj szaleć, bo chciałbym, ale to tak miałem o planach nie mówić, no ale powiem tak, chciałbym tu z rodzinką spędzić Boże Narodzenie, ale w warunkach takich, żeby chociażby te ściany były wszystkie pozamykane. Chciałbym część tych ścian, jeżeli się uda i zdążę, yy, zaszpachlować, może niekoniecznie pomalować, ale chociażby zaszpachlować. Yy, I, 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 a i chciałbym koniecznie, żeby tu kominek stanął. Jeżeli kominek tu stanie, nawet bez obudowy, to ja już naprawdę jestem super, super załatwiony i super ogarnięty. Natomiast czy się uda? Trzymajcie za mnie kciuki. I to by było na tyle. Żegnam Was z mojego deszczowego lasu. Dzisiaj pada od rana. Mój deszcz, o proszę, i tu wygląd na zaplecze, czyli jeszcze jakieś, jakieś nieposprzątane rzeczy wciąż. Mój deszczowy las.
Trzymajcie się ciepło, do zobaczyska, do usłyszenia. Hej!